Hej, Tomek Damian z tej strony. Dzisiaj pokażę Ci kolejny etap konfiguracji naszego fanpage'a. Dzisiaj pokażę Ci, co zrobić, aby osoby, które wejdą na Twojego fanpage'a, widziały taką graficzkę, czyli kliknij teraz, lubię to, aby otrzymać na przykład jakąś wartość. Oczywiście wartości mogą być różne, możesz tym osobom wysłać PDF-a na przykład, możesz tym osobom wysłać wideo, możesz tym osobom różne rzeczy treściwe i wartościowe wysyłać. Natomiast dzisiaj właśnie pokażę Ci, jak zrobić takie coś, co ja tutaj mam dla osób, które jeszcze nie są moimi fanami. Tutaj musisz dać taką zachętę plus taki wezwanie do akcji, czyli kliknij teraz. W związku z czym tak właśnie to wygląda na moim fanpage'u tomaszdamian.blog. Natomiast dzisiaj zrobimy to w fanpage'u, który właśnie tuningujemy. Czyli przejdę sobie do strony, muszę wejść sobie do swojej strony głównej, do swojego profilu i przejść muszę tutaj, żeby korzystać z Facebooka jako strona. W tym momencie wyświetla mi się ilość moich fanpage'y i my będziemy tuningować Tomasz Damian Fanpage Master, tego tutaj, tą stronę fanpage. Co trzeba zrobić? Oczywiście przeszedłem do fanpage'a. Wchodzimy do aplikacji Welcome, czyli do tej aplikacji witającej naszych fanów, przyszłych lub teraźniejszych i w tej chwili widzimy to, co pojawia się dla osoby, która już jest fanem, ale my tą stronę chcemy zmienić, która się pojawia dla osób, które jeszcze nie są fanami. Czyli proszę zobaczyć, w poprzednim tutaj wideo dodaliśmy sobie taki napis, że kliknij lubię to, aby zostać fanem i odebrać darmowy kurs fanpage marketingu. Ale żeby to miało takie trochę wizualny obraz, nabrało takiej wizualnej treści, że się tak wyrażę, klikniemy sobie w settings, czyli ustawienia tej naszej strony i pojawi nam się tutaj edytor właśnie tej naszej strony. Mamy tutaj jakby dwa edytory, czyli ten poniższy to jest edytor, który odpowiada za naszą stronę dla niefanów, czyli dla osób, które weszły pierwszy raz i jeszcze nie są fanami. Mamy ten nasz napis, ja sobie tutaj zaznaczę kliknij lubię to na czerwono, a resztę napisu sobie zrobię na czarno, aby te kliknij to bardziej się rzucało w oczy, czyli tutaj sobie zrobię to na czarno. I powiedzmy jeszcze chcę podkreślić darmowy kurs, też chcę zrobić na czerwono, więc sobie to zrobię.
Ok, teraz następną rzeczą, którą chcę zrobić, to dać sobie powyżej tego napisu nagłówek. Teraz taki obrazkowy. Jak to zrobić? Tutaj mam przygotowany na swoim serwerze już ten właśnie klawisz, czyli ten napis. Kliknij teraz, strzałka do góry, like. Trzeba skopiować tutaj link do tego właśnie obrazka. Ten obrazek, oczywiście ten link oczywiście będziesz mógł sobie skopiować. Zobacz, jak on wygląda. Możesz sobie przepisać ten obrazek, możesz skorzystać z mojego obrazka, nie ma problemu. I przechodzimy do naszego fanpage'a. Tutaj mamy takie ikonkę Insert Edit Image. Ja sobie klikam na tą ikonkę i tutaj pierwsze, co mamy, to hasło, aby podać image URL, czyli ten nasz adres internetowy. Wklejam ten adres i jeszcze jest ważna rzecz. Tutaj ustawiam, aby to zdjęcie wyświetlało się na środku, czyli middle. Tu mamy opcję po angielsku middle trzeba dać, ale ważne jest tutaj, że mój obrazek ma rozdzielczość 904 na 226, więc ja go zmniejszę tutaj do 500, ponieważ taka jest mniej więcej strona szerokość strony naszego fanpage'a i dam wysokość 100. I to by było tyle tych ustawień. Daję insert. W tym momencie tutaj nasza ikonka się pojawiła. Sprawdźmy jeszcze, jak to będzie wyglądać, czyli możemy dać tutaj preview, czyli podgląd. Ja sobie kliknę. Proszę zobaczyć, tak wygląda nasza ikonka i tak wygląda nasz napis, czyli kliknij lubię to, aby zostać fanem i odebrać darmowy kurs fanpage marketingu. Ale jeszcze pod spodem, czyli pod tym tutaj, pod tym napisem, pod tą grafiką, chciałbym jeszcze coś tutaj włożyć, żeby to było jeszcze bardziej takie wizualne dla osób, które się na mojego fanpage'a zapiszą, więc ja sobie, można to rozszerzać, proszę zobaczyć to okienko i ja tutaj pod spodem chcę dać takie wideo, które wcześniej już pokazywałem, jak włożyć. To może to wideo sobie zobaczymy tutaj na moim serwerze. Ja sobie sprawdzę, gdzie to wideo jest, czyli wideo, wideo, wideo. Wideo JPG. Ja tu mam to wideo i proszę, tu jest też ta nazwa. To takie wideo trzeba, taki obrazek trzeba wrzucić na swój serwer, więc ja to mam na swoim serwerze, dlatego na tym serwerze, jak to wrzucone mam, to mam swój adres URL i wracam do fanpage'a. Pod tym napisem kliknę Enter, aby ten kursor się ustawił na środku i dam jeszcze raz obrazek.
Ten do wklejenia image'u, wkleję ten URL. Jeszcze raz sobie tutaj o 502 szerokość na 317 wysokość i to mi pasuje. Jeszcze dam, żeby ustawione było na środku, czyli middle jeszcze raz i daję insert. I to jest w zasadzie, jeszcze damy tu podgląd. Tak będzie wyglądała nasza strona, więc tak jak to ma wyglądać właśnie. Ja jeszcze zrobię tu może odstęp i teraz spróbujemy zobaczyć. No trochę to wygląda lepiej. Odstęp jak jest, to się tak nie zlewa z naszym tutaj napisem. I aby to zostało zatwierdzone, wystarczy dać Save Settings na dole poniżej. I możemy sobie przejść do naszego tutaj edycji naszej strony. Zaraz zobaczymy, czyli wchodzimy na Welcome, na ten klawisz po lewej stronie Welcome. Tak wygląda strona dla fanów, a tak będzie wyglądać strona dla niefanów. Cofniemy. Proszę zobaczyć. Nasza strona już jest gotowa dla osób, które jeszcze nie są fanami i w tym momencie, jeżeli ktoś wejdzie na tego fanpage'a FanPage Master, może zobaczyć coś takiego. Kliknij teraz właśnie strzałkę like, aby zostać fanem i odebrać darmowy kurs fanpage marketingu. I ta osoba, która będzie chciała tu kliknąć na to zdjęcie tego wideo, to oczywiście zrozumie, że będzie musiała najpierw kliknąć lubię to, aby to wideo jej się otworzyło. I to jest cała konfiguracja naszego fanpage'a dla strony, dla osób, które jeszcze nie są naszymi fanami. W następnym wideo pokażę Ci to samo, tylko jak zrobić naszą stronę dla osób, które już są fanami, jak dodać wideo i jak dodać formularz zapisu, dzięki któremu będziemy generować dodatkowe osoby do naszej listy adresowej i to pozwoli Ci podwajać Twoją listę adresową. Teraz pozdrawiam Cię serdecznie i zapraszam do obejrzenia kolejnego wideo. Cześć!